Ale też wyszło, że ty, Karo, lubisz rządzić w związku.
A ty nie lubisz?
To nie jest pytanie do mnie. To nie jest program o mnie, to jest program teraz o was ten odcinek, więc no.
Nie, no Nie, to też nie do końca tak jest. Tam właśnie też ten wątek był poruszony, że ja jestem osobą, która jest taka, że planuje, inicjuje bardzo dużo działań. U mnie wszystko się szybko dzieje. Aga woli dokładnie, precyzyjnie sobie wszystko zaplanować, przez to nieco wolniej. I my nie mogłyśmy znaleźć w tym po prostu kompromisu, bo no przez to, że ja mam dużo pomysłów, to ją to przytłaczało i nie było gdzieś przestrzeni na to, żeby ona też wychodziła ze swoimi pomysłami.
No tak. Karolcia lubi bardzo dużo rzeczy, jakby się wiele srok za ogon ciągnąć, tak? Czy coś ten deseń.
Tak.
Jestem słaba w tym wszystkim powiedzonku. No i jak już ona ciągnie te sroki, to ona tak tutaj jednego dnia chce iść na to, a drugiego dnia na to. I któregoś dnia na przykład kładzie się i mówi, o Boże, w końcu mam święty spokój. I mówi, o, zapiszę się na kurs prawa jazdy. Sobie myślę, ale przed chwilą mówiłaś, że już masz dosyć, że to jest spokój. I tak dużo się dzieje generalnie w naszym życiu. No i do tych planów często jestem dołączana po prostu, ale teraz realizuje się i spełnia dalej, więc ja mam taki oddech, że mogę robić swoje.
Tak, mamy po prostu teraz taką przestrzeń dla siebie. Ja robię swoje rzeczy, Aga swoje, ewentualnie jak chcemy nawzajem w nich uczestniczyć, no to o tym rozmawiamy, ewentualnie uczestniczymy, ale bez jakiejś presji, że ktoś musi.
Tak.